Witaj, daj mi minutę, a coś ci powiem. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie z Watykanu. Właśnie Pan dał mi łaskę, że mogłem wejść do Bazyliki Świętego Piotra i pomodlić się za Ojca Świętego Benedykta. Benedykt, Ojciec Święty, zmarł, zostawił ziemskie życie w ostatni dzień ubiegłego roku, a w ostatni dzień ubiegłego roku w pierwszym czytaniu święty Jan mówił: dzieci, nadeszła ostatnia godzina. Myślę, że i my powinniśmy pamiętać, że najpewniejsza rzecz na tym świecie to, że i dla nas nadejdzie ostatnia godzina, ale najmniej pewna jest ta rzecz, że nie wiemy kiedy. Pomódlmy się za papieża Benedykta i za nas samych, byśmy byli przygotowani na tę ostatnią godzinę. Pozdrawiam Cię serdecznie z Watykanu. Pokój i dobro.